Aktualnie znajdujemy się przy twierdzy Kosmač. Twierdza ta położona jest powyżej Budvy, jakieś 600-700 metrów w bok od głównej szosy łączącej Budwę z Cetynią. Twierdza ta jest nie tylko świetnym punktem widokowym, ale również doskonałym miejscem do podziwiania zachodu słońca. Bo choć już w dole jest ciemno, miasta powoli się rozświetlają, to my cały czas jeszcze możemy podziwiać piękną panoramę z zachodem słońca w tle. A co można podziwiać z twierdzy Kosmač? Przede wszystkim Budwę, ale również świętego Stefana, już teraz w cieniu, ale wysepkę doskonale widać. No i oczywiście możemy podziwiać góry wokół. A sama twierdza zapewne pochodzi z czasów austro-węgierskich, tak jak i pozostałe twierdze zlokalizowane właśnie w górach w tej okolicy. Możecie na przykład pamiętać z naszych wpisów i filmów twierdzę Gorażda, która znajduje się bliżej Boki Kotorskiej. Także twierdzę Kosmač również Wam gorąco polecamy. Miejsce jest rewelacyjne, widoki super, także też tutaj wpadajcie, jeśli będziecie w okolicach Budvy.